Czy wiesz, co mówi duchowość o możliwości teleportacji? Nauka póki co ma dylemat. Mówi, że jest to możliwość, ale trwają debaty odnośnie tego, czy przeteleportowany człowiek w inne miejsce to nadal ten sam człowiek, czy już inny człowiek. Co na to duchowość? Duchowość zna odpowiedź na to pytanie, tak samo jak na wiele innych, które nauka nie chce uznać. Wszystko, co cię otacza, to jedność, choć postrzegane jako indywidualne z powodu posiadania ego, które widzi odrębność, nie jedność. Twój duch wypełnia całą dostępną przestrzeń i podąża za ciałem tak długo, jak to ciało ma zapisane żyć. Łączy twoją duszę, a więc ciebie i twoje ciało, niewidzialna nić, której przeciąć żadna siła nie może, tylko śmierć. Zatem gdy ciało ulega teleportacji, nic nie zostaje wbrew pozorom zniszczone. Ciało nadal jest w eterze, ale jako atomy, których nie dostrzegamy gołym okiem, bo się dematerializują. Zapis o nim, jego wadach, o zaletach, zdrowiu itd. jest przenoszony w inne, docelowe dla danej teleportacji miejsce i tam zostaje to wszystko zbudowane od nowa. Gdy budowa się ciała kończy, dusza na powrót zasiedla to ciało. Zatem po teleportacji ty to nadal ty, a jedynie ciało jest niejako nowe, bo zbudowane z nowych atomów, ale będących wierną kopią oryginalnych atomów. Proste? Proste, ale nie dla nauki, która odrzuca to, co duchowni wiedzą od dawna. Co o tym myślisz? Podziel się swoją opinią w komentarzach, a my widzimy się następnym razem. Cześć! Wspaniałego dnia, wspaniałego życia. Cześć!